Siemanko, siemanko, witamy pod PreZero Arena, mamy drugi wrzesień. Zapraszamy na cykliczne wtorki i na nasze przejazdy. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy!
Hello. <laughs> Kurde, od razu wiesz. No ale w tym roku Martyka i...
No, hejo. Wow, nie spodziewałam się.
Proszę Państwa, mamy tak mocną grupę, że kolega na super szybkim rowerze nie jest w stanie dogonić.
Nie jestem w stanie.
<laughs> Nie jest w stanie dogonić.
Próbowałem, włączam tutaj piąty bieg i nie jestem w stanie. Zamykam ten cały peloton.
Także naprawdę mamy dzisiaj mocną ekipę, a po lewej stronie skatepark na Placu Krakowskim w Gliwicach. Szonowa instagramerka pozdrawia nas serdecznie.
O no!
Pomachajcie sobie do kamerki.
Czy ja objechałem ten remont bokiem? Ale idź tam, idź tam.
Niestety. Nie trzeba ścierać kółek.
Ja nie wiedziałem, o co chodzi.
Mógłbyś się wywrócić chociaż. Byłyby wyświetlenia. <laughs> Zmontujemy tak, że będzie dobrze.
Dobra górka, dobra.
Dobra, nie górka?
Tu już musimy bardziej gęsiego, bo jeden rower.
Wstyd you later.
Dwie kamery mi się
A policja jechała, ja z tyłem śmigałem.
Ja.
Ciekawe, co
Tak działa. Dlatego trzeba ściągnąć cały węcilik i zobaczyć, na ile ma być na wagę.
Tyle ci gadałem, jak zjeżdżałem w części to zjeżdżałem, nie?
To nie ma teraz
Daro, jedziesz. Krzyczy, ej! Gdzie mi tam między nogami?
Pokójcie teraz.
Zapraszamy do zabawy. Tylko musisz uważać.
Przyznajcie się, bo tam autobusy będą na dole. Daro, nie wiedź w autobus. Jakby ta misja trochę jeszcze
Wszyscy żyją?
Jeszcze tak.
Żyjesz?
No to elegancko.
Jakby muszą mieć jakiś plan i ty zastanawiasz się, czy on ci odpowiada. Wtedy ty będziesz na pewno zadowolony.